Jesteśmy, można powiedzieć, w zbliżającym się finale kampanii wyborczej do wyborów uzupełniających do Senatu. Dzisiaj w Ostrowcu jestem wzmocniony siłą młodych ludzi, Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości. Mamy bardzo ciekawe kontakty z ludźmi. Byliśmy na ulicach naszego miasta, Ostrowca Świętokrzyskiego. Młodzi rozdają moje materiały, gazetę, ulotki, różne gadżety, ale jednocześnie też rozmawiamy z ludźmi, spotykając się bezpośrednio. Też przespacerowaliśmy się przez nasze miasto, no pokazując, że młodość Prawa i Sprawiedliwości jest siłą i że młodzi ludzie również chcą się angażować do życia publicznego i widzą wiele mankamentów aktualnej władzy, która młodych ludzi nie zauważa, a jak to słyszeliśmy również wczoraj w Sejmie, tylko w finale, w finale zbliżających się wyborów parlamentarnych Donald Tusk znajduje jakieś recepty, które wcześniej totalnie krytykował. Te propozycje, które składał, to są propozycje Prawa i Sprawiedliwości, które kilka lat temu my w swoim programie zawarliśmy, a wiele z nich zostało odrzuconych zaraz w pierwszym czytaniu. I myślę, że ten sygnał młodych Prawa i Sprawiedliwości jest w Ostrowcu bardzo wyrazisty. Ja chciałbym serdecznie podziękować panu Pawłowi Szefernakerowi, szefowi krajowemu Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości, który mnie dzisiaj zaszczycił obecnością razem z młodymi. I jest to też kolejna osoba ważna, ta ważna osoba wśród młodych Prawa i Sprawiedliwości. Ja przypomnę, gościłem już na terenie okręgu wyborczego, który obejmuje powiat ostrowiecki, opatowski, sandomierski, skarżyski, starachowicki, takie postacie jak pan przewodniczący Mariusz Błaszczak, pan przewodniczący Komitetu Wykonawczego Joachim Brudziński, wielki autorytet na polskiej wsi, pan marszałek Janusz Wojciechowski, również nasz młody polityk aktywny w obszarze przemysłu obronnego, stalowego Mariusz Antoni Kamiński, a przed nami bardzo ważne spotkanie. Będzie mnie wspierał tutaj w Ostrowcu w najbliższą niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie piętnastej w C K U przy ulicy Sandomierskiej pan premier Jarosław Kaczyński. Ja przypomnę, że jest to też Dzień Solidarności i Wolności. Przypomnienie sierpnia osiemdziesiątego roku. Z tego też powodu w Ostrowcu odbędzie się wyjazdowe posiedzenie Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Rozpoczniemy tą mszą świętą O dziesiątej trzydzieści w kolegiacie razem ze sztandarami Związku Zawodowego Solidarność, a później będziemy debatować w C K U w naszym wyjazdowym, na naszym wyjazdowym posiedzeniu Klubu Parlamentarnego, Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Ale ja chciałbym oddać głos panu Pawłowi, żeby z pozycji młodego człowieka, środowiska młodych ludzi powiedział, jak tak naprawdę problemy, które są problemami rzeczywistymi, są odbierane przez środowisko młodych ludzi.
Dziękuję bardzo. Zdecydowaliśmy się tutaj dzisiaj przyjechać jako Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości, wesprzeć naszego kandydata do Senatu w kampanii, ponieważ uważamy, że te wybory są bardzo ważne ze względu na to, że są to pierwsze wybory po ujawnieniu tak zwanych taśm prawdy, gdzie wszyscy mogli się dowiedzieć, jak ta władza tak naprawdę podchodzi do problemów ludzi, jak ta władza, co ta władza, jak ta władza o, o, mówi o ludziach, jak ta władza traktuje ludzi i jak to robi tak jakby w drogich warszawskich restauracjach, a co innego mówi później przyjeżdżając do powiatów. Wiemy, że jest coraz większe bezrobocie wśród młodych osób. Młodzi ludzie wyjeżdżają za granicę, są zmuszani, zmuszeni wyjechać za granicę, ponieważ w Polsce nie ma pracy. Praktycznie w każdej rodzinie jest już problem, że jest jakaś młoda osoba, która, która w bliższej lub dalszej rodzinie wyjechała za granicę. Młodzi ludzie wyjeżdżają z małych powiatowych, z małych miasteczek, ale także z tych powiatowych. I, i wczoraj mieliśmy do czynienia w Sejmie z taką sytuacją, że pani Kluzik-Rostowska zaproponowała tutaj wsparcie dla szkolnictwa zawodowego. My jako Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy jedyną partią, która ma program dla młodych osób, oddzielny program dla młodych osób, Prawo i Sprawiedliwość Szansa dla Młodych. Już w dwa tysiące jedenastym roku zwracaliśmy szczególną uwagę na to, że trzeba zainwestować w szkolnictwo zawodowe, bo właśnie w, myślę, że w takich miejscach jak tutaj yy, szkolnictwo, inwestycja w szkolnictwo zawodowe by się wróciła, tak żeby ci ludzie tutaj mogli yy, zdobyć taki zawód, żeby tutaj zostać, żeby młodzi ludzie yy, mieli w ogóle perspektywy w mniejszych ośrodkach, a nie tylko wszyscy musieli jechać, no w przypadku tego terenu pewnie do Krakowa, Kielc, czy, czy Warszawy, czy Lublina. No i dlatego wspieramy tutaj dzisiaj naszego kandydata. Uważamy, że pójście na te wybory to jest pokazanie czerwonej kartki dla sitwy, a jak sitwa wygląda, pokazały taśmy prawdy. I uważamy, że Platforma oszukała młode osoby, dlatego w takim gronie dzisiaj tutaj młodych osób przyjechaliśmy i przekonujemy na ulicach Ostrowca wszystkich do tego, aby poszli siódmego września i oddali głos na kandydata Prawa i Sprawiedliwości.